Hej, cześć, witajcie, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Ariowit. Witam was w dniu 10 maja. Jest bardzo piękna pogoda, jest trochę wietrznie, ale nie jest tak źle, może tylko dla wideo. Poczekajcie, położę się tutaj na ziemi i powiem wam kilka rzeczy. Wezmę sobie tutaj na plecaku. Jest naprawdę pięknie. O. Dobra. Żadnych tutaj złych rzeczy nie ma. O. Dobra. Odpoczywamy trochę. Chciałem wam powiedzieć taką rzecz, żebyście posłuchali, że te czasy, które teraz mamy, to są dobre i złe, ponieważ w tych czasach można sobie przemyśleć wiele rzeczy, dojść do konsternacji nad wieloma sprawami. Na przykład takimi, którymi się nie zauważało, które się nie zauważyło wcześniej. Ja na przykład sobie wiele rzeczy przypomniałem przez ten okres czasu, zwłaszcza przez te 2 dni. Nie wiem, czy to jest działanie też rezonansu Schumana. Teraz w ogóle jest 110 Hz, było wczoraj. Ciągle jakieś energie spływają. Ludzie się tym zajmują. Nie wiem, ja nie wiem, czy to ma taki wpływ. Ja wiem, że jestem <laughs> normalnie dzieckiem słońca i tylko jakieś słońce, to razu energia większa, człowiek się bardziej cieszy, więc ja chętnie mógłbym sobie żyć w takich krajach, gdzie jest słonecznie bardzo, bo od razu uśmiech na twarzy, a to jest energia po prostu, żywioł. Tak jak woda. Kiedyś lubiłem bardzo się nad morzem kąpać. To jak widziałem falę, to wskakiwałem w nią będąc dzieckiem i dziecko tsunami <laughs> na Bałtyku, na Bałtyckim. Takie zabawy. I powiem wam, że przypomniałem sobie bardzo wiele rzeczy z moich dawnych czasów, jaki powinienem być, co się stało, że jestem taki teraz, jaki jestem, co wpłynęło na to, że teraz prowadzę na ten kanał. Ten kanał. Powiem wam, że gdyby nie pewne sytuacje, to bym nie prowadził tego kanału. I ten okres, który teraz mamy, to w tym okresie wychodzi, kto jest idiotą, kto idzie na rzeź, jak baranki na rzeź idą ludzie.
To jest okres, tak jak mówię, dobry i zły. Może nadejdzie po tym chaosie. Piękna ziemia, szataniści, wysłannicy szatana upadną. Ja jestem ciekaw, czy to w ogóle ich szatan wysłał, czy to w ogóle to nie są ludzie, czy to są jaszczurki, czy no reptilianie, gady, nie wiem w ogóle, co to w ogóle jest. Oni tak byli sprytni, że zawładnęli całym światem i robią sobie co chcą. Widzicie, jaki to trzeba mieć umysł? Jacy to byli ludzie, że im się udało dojść do takiego stanu, że cały świat przejęli i posiadają wszystkie bogactwa. To trzeba mieć głowę do tego. I trzeba być, żeby jeszcze urządzić taki ustrój, świat jakim jest, że 80% zła, a 20% dobra, to trzeba być naprawdę złym człowiekiem. Bez emocji, bez miłości, to naprawdę człowiek pusty. Pusty w sobie i człowiek czegoś takiego nie ma w sobie. Ludzie naprawdę chcą żyć miłością, bo miłość to jest coś, co buduje nas. My jesteśmy sami stworzeni z miłości przez Twórcę, a oni, nie wiem, no wysłannicy, jak to siebie określają, szatana, Bala. Fajnie było ich poznać w ogóle głębiej. Chyba nie będzie dane. Skąd się w ogóle wzięli, jak się wychowali i czemu takie rzeczy mają w głowach. Kto to założył w ogóle to wyznanie ich. Słońce grzeje bardzo. Cudowna pogoda. Z daleka od ludzi nie ma takiego właśnie tej gęstości. Teraz też zaczną odpadać. Nie wiem, taki porządek rzeczy, taki plan Boży. Ja się zawsze zastanawiałem nad tym, kiedy będzie ziemia związana z miłością. Dlaczego jest tutaj taka niesprawiedliwość? Dlaczego nie możemy się urodzić na ziemi, gdzie jest miłość i piękno? I przypomnieć sobie, jakie są dzieci. Dlaczego my nie możemy być tacy jak dzieci. One się potrafią cieszyć wszystkiego. I nie są jeszcze zmanipulowane przez system, bo to właśnie od dziecka jesteś manipulowany. Bardzo dobrze przez system, szkoła. I ja sobie, kurczę, tak właśnie przez te dni zrozumiałem, że szkoła tak wpłynęła na mnie, że po prostu zatracasz się. Zatracasz pierwotnego siebie, pierwocinę, masz narzucane wszystko i ten rok wolny Od szkoły, a właściwie to, no wiecie, technik, nie, tylko nie, no, te studia, bo ja chodziłem do technikum dla idiotów, to serio był taki debilizm tam. To był po prostu technikum dla idiotów, tak to można nazwać. I ten rok wolny od tych studiów, na których uczą się bzdur robią idiotów, tak wiele mi przypomniał. To zrobienie sobie wolno od tego. Tyle rzeczy zrozumiałem i nadal jakieś przychodzą energie i przypominam sobie wiele rzeczy i patrzę, jakie to są przeciętniaki, jakie to są ludzie w ogóle bez energii, bez niczego, bez wartości żadnej, umysłowego myślenia żadnego, zero. Tacy są właśnie ci studenci. Co to w ogóle za nazwa jest? Ci, którzy uczą się na tych studiach. To jest miłość, kwiat miłości. Tutaj mam akurat mniszka. Ostrość. I miłość to jest coś pięknego. Zacznijmy kochać siebie i rozszerzać ją dalej. Kurczę, teraz wszystko mnie swędzi. Swędzi mnie teraz ręka. Od tego, czekajcie, chcę tego położyć. Dobra, nie wyjdzie. O, poleciał. Dobrze, to wszystko. Tak więc trzymajcie się. Życzę wam wszystkiego dobrego. Pracujcie nad sobą, bo my sami dla siebie jesteśmy wyzwolicielami siebie, planety, ludzkości. To są właśnie niby te podwaliny pod to, żeby zmienić coś na tym świecie. I ludzie, też mówię do was, ogarnijcie się, opanujcie, walczcie o miłość, twórzcie miłość, bądźcie wspaniali, potężni. Bo my jesteśmy gwiezdne dzieci. Od światła jesteśmy. Po prostu stworzeni z miłości. Można to inaczej nazywać, w zależności od tego, z jakiego źródła się czytało. Gwiezdne dzieci to akurat od... Tak się nazywa książka. Nie pamiętam, jak się nazywa ta polska od tego pisarka, ale różne są nazwy w zależności od tego, jak kto patrzy. Ale wiedzcie, że Piękna ziemia powinna odejść po tych czasach niewolnictwa 16,5 tysiąca lat. Mówią podobno dłużej, kiedy nas zdegradowano. A nasz Ariów, naszą krew aryjską, chcą się pozbyć za wszelką cenę, bo jest wyjątkowa, starożytna. Niebieskoocy są wyjątkowi. Osoby z niebieskimi oczami są wyjątkowi. Jeśli masz niebieskie, to jesteś wyjątkowy, bo mało kto ma niebieskie oczy. A to jest rasa panów aryjska. Każdy, kto ma w sobie gen aryjski, tą haplogrupę aryjską, to jest wyjątkowy. I to właśnie chcieli zniszczyć przed 1000 lat minimum od Watykanu. I patrzcie, jakoś to my zawsze byliśmy ci dobrzy, a wokół nas było to zło. I taka prawda, Watykan miejsce zła i tak się Polacy ogłupili. Tak bardzo spadli. Ale macie takiego właśnie mnie i nie tylko, którzy są na tej ziemi normalni. Myślę, że było tak, jak powinno. Jednostki, które powinny się łączyć. Jedni walczą o wolność, też każdy na swój sposób prezentuje coś ze sobą pięknego. Ci, którzy, wiecie, są wartościowi, nie ci, którzy idą na rzeź, sobie robią krzywdę sami, ale ci, którzy myślą logicznie. Pozdrawiam wszystkich logicznych, wspaniałych ludzi. Wszystkich dobrych. A z racji tego, że jestem dobry, to pozdrawiam też wszystkich <laughs> pozostałych. Ale was, ludzi dobrych w szczególności. Życzę wam wszystkiego dobrego. Trzymajcie się. Tutaj był Ariowit i do usłyszenia. Na razie. Cześć, pa. Żegnam was.